Remont studia, dzień szósty. Idziemy na dach.
Abonent niedostępny, nie chcesz słuchać moich kłamstw o tym, co robię w weekendy.
Czemu są cegły, zapytacie? A, ponieważ nie chciało mi się tego kleić kiedyś i tak zrobiłem to na odpierdol, no ale teraz już będzie mniej więcej dobrze zrobione. Najpierw trzeba usunąć tą papę, co jest, tą starą, i wtedy będę przybijał na gwoździe mm, nową papę, świeżą. Mam nadzieję, że to już rozwiąże problem przeciekającego dachu. No dobra, to się zabieram do roboty.
Chodź, whisky moja żona. Wciskam gaz, abonent niedostępny, nie chcesz słuchać moich.
Miotłę i łom w altance jest w środku i energetyka byś mogła mi podać w sumie.
Nie.
Aha. Dobra.
O tym, co robię w weekendy, kocham.
Udało się. Lekko mokre, ale to przez to wiecie, że tam przeciekało po prostu. I deski wyglądają mniej więcej na zdrowe. Więc myślę, że nie będzie problemu jakoś zbytnio. Czas już na świeżą papę, co nie?
Budzę się rano i męczą mnie tak było mi dobrze. Obiecałem tobie tak, ale znowu to robię. Rolex na łapie, na sobie. Kocham cię bardziej i bardziej, próbuję uciec do innych kobiet. Do tyłu wciskam gaz, abonent niedostępny, nie chcesz słuchać moich kłamstw o tym, co robię w weekendy. Dach do tyłu wciskam gaz, abonent niedostępny, nie chcesz słuchać moich kłamstw o tym, co robię w weekendy. Dach do tyłu wciskam gaz, abonent niedostępny, nie chcesz słuchać moich kłamstw o tym, co robię w weekendy. Dach
Dobra, skończyło mi się. Ale mam jeszcze jedną w bagażniku. No w sumie spoko, nie? Myślałem, że już się nie wyrobię na dzisiaj, ale, ale się udało. Dobra, póki jeszcze ciemno nie jest. Idę po jeszcze jedną papę i to będzie koniec na dzisiaj.